Straszliwe wnętrze wagonu towarowego, gdzie umieszczeni zostaliśmy w dużym natłoku i tylko już z późniejszych wiadomości wiem, że zostałam wywieziona z mamą, bratem, ciocią Heleną i właściwie z tego wywiezienia tyle. Jechało się tam około 2 tygodnie. Oczywiście nie wolno było nigdzie wysiadać, nie wolno było jakichś uzupełniać wiktuałów, więc jak ktoś nie zabrał, z późniejszych opowiadań wiem, że ludzie w nocy byli zabierani do samochodów, do tych wagonów i niewiele mieli czasu, żeby cokolwiek zabrać. Całe szczęście, że mama była na tyle przytomna, że wzięła jakąś pierzynę, jakieś troszkę ubrań, jakieś troszkę żywności i to było wszystko. I później trzeba było, żeby przeżyć, no to już pamiętam, że musiała zamieniać pierzynę na przykład na wiadro ziemniaków, a więc nie było już pod czym spać. Wiadro kartofli się kończyło i trzeba było dalsze rzeczy sprzedawać, a więc w końcu zostało się całkowitym nędzarzem. W tym wagonie, co dowiedziałam się dopiero po 50 latach, kiedy powstał Związek Sybiraków, po tych przemianach wszystkich naszych, po wybuchu Solidarności, że i to było ogłoszone w Dzienniku Polskim, były wspomnienia Sybiracy drukowane w takich małych odcinkach. I ponieważ ja bojkotowałam prasę, bo to była wydawana w stanie wojennym, nie kupowałam tego. Dopiero znajoma mówi, słuchaj, w Dzienniku Polskim są wspomnienia jakiejś pani, która wspomina ciebie z imienia i nazwiska i ona była też z Drohobycza.
A więc muszę powiedzieć, że to była pani Zofia Ciesielska,
Frydlewicz.
Frydlewicz się wtedy, z panny Frydlewicz. I to jest żona senatora z pierwszej kadencji Sejmu i Senatu. Ale wracam teraz do tego, że ona jechała tam z mamą, z bratem i z siostrą, bo nasi ojcowie zostali zabrani w 1939 roku i też po 50 latach dowiedziałam się, że zostali rozstrzelani i jej ojciec, i mój w Kijowie, a pochowani w dołach śmierci w Bykowni, 24 kilometry od Kijowa. I właśnie dzięki tej pani Ciesielskiej, temu, że ona była żoną senatora, dowiedziałam się, że są papiery, które wyrwaliśmy z gardła Rosji jako dokumenty, gdzie figurują nazwiska i imiona po rosyjsku pisane naszych ojców. I tam taki kod jakiś taki, przecież oni mieli swoje też tajniki, ale to było do rozszyfrowania. I to też, prawda, nie da się zakopać, bo na grobach naszych ojców las posadzili. Prawda się nie da zakopać. Wyjdzie tak czy tak i chwała Bogu. Myśmy były z mamą, z bratem i siostrą mamy jako taka całość, to nas przeznaczyli do tak zwanej ziemianki. Mamę i ciocię zatrudnili do pasienia cieląt kołchozowych, a w nocy nawet do pilnowania bydła rogatego i te kobiety miały odganiać wilki. No więc ta organizacja była przedziwna, bo to nie można powiedzieć organizacją, to była po prostu walka o przetrwanie, co się nie udało, dlatego że tam nie można było, raz, że wojna się toczyła, wszystko szło do Krasnej Armii. I ci niewolnicy, bo oni byli właściwie niewolnikami pracującymi na rzecz Czerwonej Armii. Mama i siostra. I brat był do koni. Koni pilnował. W pamięci mojej została śmierć głodowa cioci. Następnie odejście brata z armią Andersa, takiego 17-latka, który oczywiście nas wywieźli do Kazachstanu i stamtąd trzeba było pokonać wielkie odległości, żeby się dostać do zgrupowania generała Andersa. Pokonał to, o czym później się dopiero dowiedziałam, gdy mogliśmy jakieś wiadomości wymieniać, bo oczywiście nigdy nie wrócił za czasów komunistycznej Polski tutaj, bo by był uwięziony albo nawet zabity. Żadnego współczucia nie spotkałam. Jedno tylko wam powiem i to, bo ja trochę wiersze piszę. Wymieniłam, zresztą ksiądz Ryszard czytał taki wiersz o Hiobie. Nazwałam ją świętą kozaczką. Jak mamę sprał biczem ekonom, Kazach, bo nie poszła do pracy, a ona była już umierająca. I oczywiście tak ją zbił, że odbił jej płuca, to na moich oczach, to ta kozaczka dała mi później jeść, nie chciałam oczywiście jeść, bo ten widok był straszny, leżeć koło matki, która skonała. Ona, tylko ona, jako tako współczuła nam, będąc zupełnie innej, nawet nie Słowianka, kazaczka, kozaczka. Bo sama miała też maleństwo, miała dzieci i widziała, że to dziecko, której umarła matka, cierpi. To była jedyna święta Kazachstanu, ta kozaczka. Ani imienia jej nie znam, ani nic. Pamiętam ją tylko z wyglądu. A tak to nawet wzięcie łup na placki, bo z łup piekło się placki, to Rosjanki mówiły, że się ukradło.